Witam w mojej historii życia. Urodziłem się 30 lat temu w Drachten w Holandii. Moja mama, tata i siostra przywitali mnie. Kiedy miałem 3 lata, odszedł od nas tata. Urodził się mój młodszy brat. Moja mama wykonała świetną robotę, opiekując się całą naszą trójką. Na szczęście, gdy miałem 5 lat, w naszym życiu pojawił się wspaniały człowiek. Uwielbiałem chodzić do szkoły. Byłem cichym dzieckiem. Miałem wiele myśli o życiu. W wieku 6 lat już pisałem i robiłem rysunki. Myślałem w stylu, co my robimy tutaj na tej planecie? Uwielbiałem bawić się sama i używać wyobraźni. Pożyczyłem mamie jej muzykę i marzyłem. Dużo bawiłem się na zewnątrz z moim bratem. Kiedy miałem 8 lat, zmarł mój dziadek. Bardzo za nim tęskniłem. Uwielbiałem jeździć na rowerze po moim rodzinnym mieście. Odkrywałem ukryte ulice. Oglądałem wszystkie programy telewizyjne o podróżach. Spędziliśmy wakacje w Holandii. Mój brat i ja graliśmy w piłkę nożną i w wieku 11 lat dołączyłem do klubu piłkarskiego. Grałem 7 lat, a mój najlepszy wynik to 7 bramek w jednym meczu.
W liceum po raz pierwszy miałam prawdziwych przyjaciół. Dobrze się bawiliśmy. Kiedy miałam 14 lat, na letnie wakacje poznałam jednego z moich najlepszych przyjaciół. Kiedy miałem 15 lat, poleciałem pierwszy raz na Gran Canarię. Byłem bardzo podekscytowany. Od tego momentu co roku zamawiam magazyny podróżnicze i wysyłam zdjęcia. Kiedy miałam 16 lat, pojechałam z liceum do Paryża. Wróciłbym do Paryża 5 razy. Latem nasza rodzina wyjechała do Hiszpanii. Moja siostra tak bardzo bała się latania. Kiedy miałam 17 lat, zaczęłam szkołę pielęgniarską. Po roku postanowiłam się zatrzymać i pracować i wymyślić, co dalej. Nie miałem dostępu do mojego serca. Kiedy miałam 18 lat, zostałam ciocią. Moja siostra została mamą. Moja siostra i ja zostaliśmy najlepszymi przyjaciółmi. Widziałem, jak Ryan dorastał. Znowu zacząłem szkołę. 2 lata w jeden rok. Spotkałem dobrego przyjaciela, ale to było bardzo stresujące. Rano w 5 dostarczałem gazety i chodziłem do szkoły od 8 do 5 po południu. W te święta zabrałem mamę do Paryża. To było magiczne. Skończyłem egzaminy i 13 dni później wyskoczyłem na rower, aby skończyć w Paryżu. To była przygoda.
Po lecie rozpocząłem naukę o ruchu człowieka na Uniwersytecie w Groningen. Poznałem niesamowitych przyjaciół. I uwielbiałem poznawać wszystkie szczegóły dotyczące ciała i umysłu. Tamtego lata mój przyjaciel i ja pojechaliśmy rowerem do Barcelony w 30 dni. Co za podróż. Naprawdę podobało mi się studiowanie, ale moje serce wciąż krzyczało w tle. Miałem związek przez 7 lat. Pojechaliśmy do Włoch, Florydy i Portugalii. Ukończyłem studia magisterskie z nauk o sporcie również w Amsterdamie. Pociągiem. W wieku 25 lat wybieram to, co mówi mi serce. Chciałem podróżować, ale mój związek trzymał mnie w Holandii. Od 25 do 27 byłem bardzo nieszczęśliwy. Ukrywałem to także dla siebie. Kiedy miałem 26 lat, moja siostra miała córkę, piękna Isa. Zmagałem się z oczekiwaniami, jakie inni mieli wobec mnie. Nie to, czego chciałem. W wieku 27 lat dostałem ataków paniki i depresji. Leżał na kanapie cały dzień. Miałem dużo bólu, fizycznie i mentalnie. Nie chciałem żyć, ale też nie chciałem się poddawać. Wiedziałem, że jestem tu z jakiegoś powodu, więc poprosiłem o pomoc. Dostałem terapię i dzięki mojej wiedzy i sile woli wydostałem się z ciemności.
Zacząłem jogę, zostałem weganinem i przestałem pić kawę. Poczułem się lepiej i zacząłem pracować w szkole i studiował coaching. Pływałam 5 dni w tygodniu i czułam się sprawna i zdrowa. Zaczęłam kochać siebie i znać swoją wartość. Bawiłam się z kolegami każdego dnia. Moje relacje z ciotką i siostrzenikami w Arnhem stały się bardzo silne. Moje cioci dały mi tyle miłości. Ninka, podążaj za swoim sercem. Ninka, jesteś perłą, perłą i zasługujesz na wszystko. Wiedziałem, kim jestem. Było jasne, czego chcę w życiu. Byłem pewny. Powiedziałem wszystko mojej rodzinie. Zerwać, nie chcąc rodziny, chcąc podróżować. Byli trochę zszokowani, ale wspierali. Mój brat został tatą. Była piękna myśl. To był rok krowy, ale dobrze wykorzystałem ten czas. W 2021 zdecydowałem, że chcę opuścić Holandię i wyruszyć w swoją własną podróż. Odwiedziłem Volendam z rodziną po Belgii, Francji i Danii. Planowałem rozpocząć podróż jako au pair latem we Włoszech lub Hiszpanii. Ale dostałem wiadomość od polskiej rodziny, która chciała mnie natychmiast w kwietniu.
A potem poleciałem samolotem do Krakowa. Zakochałem się od razu. Znalazłem dom. Znalazłem wspaniałych ludzi. Wyszedłem i wróciłem. Nadal jestem podróżnikiem po świecie, ale moim domem jest Polska.